Shamanic energy medicine is about working with the whole system
Szamańska medycyna energetyczna polega na pracy z całym systemem.
to upgrade the quality of the energy of the system, and then health is the result.
W celu podniesienia jakości energii systemu i w rezultacie ozdrowienie.
And the earliest shamans were concerned first about how do we treat disease?
Wcześniej szamani zastanawiali się, jak leczymy choroby,
How do we help the sick?
jak pomagamy chorym.
And then they became very interested not only in healing disease, but in preventing disease.
A potem zainteresowali się nie tylko leczeniem chorób, ale także ich zapobieganiem.
So the shaman does not treat the disease.
Szaman nie leczy choroby.
The shaman upgrades the quality of the field, and then the field creates health.
Szaman podnosi jakość pola, a to pole tworzy zdrowie.
If we start to treat the illness, fibromyalgia, the breast condition, the heart condition, then we're playing doctor.
Jeśli zaczniemy leczyć choroby, fibromialgię, chorobę piersi, chorobę serca, to udajemy lekarza.
Then we're working with a Western medical model.
Działamy z modelem medycyny zachodniej.
The shamanic medical model is different.
Szamański model medyczny jest inny.
You clear the imprint, you illuminate the field, and the field organizes health in the body, and disease goes away as a byproduct of you creating health.
Usuwasz piętno, oświetlasz pole, które organizuje zdrowie w ciele, a choroba znika jako produkt uboczny, kreując wtedy zdrowie.
So the only way to heal your emotions, in effect, is to transcend them, to set them aside.
Jedynym sposobem na uzdrowienie emocji i efektów jest ich przekroczenie, odłożenie na bok.
Remember that emotions are ancient legacies.
Pamiętaj, że emocje to starożytne dziedzictwo.
They are outdated programs from this mammalian brain that developed millions of years ago.
To przestarzałe programy z mózgu ssaka, które rozwinęły się miliony lat temu.
So once you're rid of the emotions, they're replaced by feelings.
Kiedy pozbędziesz się emocji, które zostaną zastąpione przez uczucia, wtedy uczucia są autentyczne.
And feelings are authentic. Now for the shamans, what we call the soul is our luminous energy field.
Dla szamanów to, co nazywamy duszą, jest naszym świetlistym polem energetycznym.
This is the part that continues beyond death and into eternity and into infinity.
To jest ta część, która trwa poza śmiercią, do wieczności i do nieskończoności.
So that we could literally say that our soul has a body much more than saying that our body has a soul.
Można więc powiedzieć, że dusza posiada ciało, a nie ciało posiada duszę.
It would be much, much more accurate.
Byłoby to dużo bardziej precyzyjne.
The illumination process erases the imprints of disease from the luminous energy field.
Proces oświecenia oczyszcza ślady dawnych chorób, które są usuwane z pola energetycznego. To oczyszcza pole, a gdy pole jest czyste, tworzysz zdrowie zamiast choroby.
It clears the field. And when the field is clear, then you begin to create health instead of creating disease.
Remember that the luminous energy field is a matrix.
Pole energii światła to matryca i zawiera informacje odziedziczone po przodkach.
It contains the information that you inherited from your family of origin about how you will live, how you will age, how you will suffer, and how you will die.
O tym, jak będziesz żyć, starzeć się, jak będziesz cierpieć i jak umrzesz.
When we're able to clear the imprints from the field, we're able to have an original life.
Gdy oczyścimy pole z tego piętna, możemy żyć własnym życiem. Zarezerwuj swoje miejsce teraz za darmo. Polub proszę nasz film. Younity Poland.